Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie taki troszkę nietypowy film jak na mój kanał i troszkę żałuję, że nie nagrałam go we wrześniu bądź w październiku, wtedy kiedy tworzy się nowa kolekcja. Otóż film ten będzie o naszej rodzinnej tradycji, którą już kultywujemy od kilku lat. Otóż jest to pomaganie dzieciom. Jedną z najpiękniejszych akcji, ym, która pomaga dzieciom, jest Fundacja T V N ym, Pomagam, T V N Nie Jesteś Sam, która stworzyła akcję Kup Misia, podaruj misia tym, których kochasz. Więc dzisiaj o tej akcji Wam opowiem i opowiem, ym, co dla mnie w niej jest ważne, dlaczego już od kilku lat w niej jesteśmy, uczestniczymy, co roku kupujemy te misie. Zapraszam Was na dalszą część tego filmu. Kochani, em, podzielę się z Wami moimi kochanymi misiami, yy, yy, które uwielbiam. E, ja zbieram e, misie od paru lat, nie powiem Wam od którego roku, bo bym skłamała, ale zazwyczaj w kolekcji sama kupuję przynajmniej jednego misia, a drugiego misia dostaję od e, mojej e, rodziny. Pomyślałam sobie, że może jeżeli nagram taki film dla Was, to też troszkę lepiej prywatnie mnie poznacie. Zobaczycie, że oprócz e, kosmetologii jeszcze coś tam mnie kręci <laughs> innego. E, więc my jesteśmy dzisiaj w trójkę, e, ale jest nas o wiele więcej. Mówię tutaj w imieniu e, moich e, misiów kochanych. Moje e, najnowsze misie, które są w kolorach czerwonych, bordowych, są w moim gabinecie. Z okazji walentynek siedzą tam e, i spędzamy razem czas. Myślę, że akcja Kup Misia jest jedną z najpiękniejszych akcji. Akcja ta trwa od dwa tysiące szóstego roku, tylko że mm, te pierwsze akcje z misiami e, były o tyle mm, wyjątkowe. Każda z nich jest wyjątkowa, ale tamte były o tyle wyjątkowe, że misie tworzyły dzieci. I my mamy bardzo dużo tych misiów i one mają naprawdę bardzo z nami dobrze. Widzicie, te misie mają nasze metki i moje misie zajmują ważne miejsce w domu. Ale y, jest taki miś, którego nie mamy w naszej rodzinnej kolekcji i którego bardzo pragniemy mieć. Jest to miś Kamilek z dwa tysiące szóstego roku, z pierwszej edycji. Został on narysowany przez niewidomego chłopca. Tych misiów wyszło tylko wtedy siedem tysięcy.
A moja mama rozpoczęła tą akcję zbierania misiów w rodzinie i poszukuje go moja mama od dwa tysiące dziesiątego roku. Ja Wam wstawię zdjęcie misia Kamilka, jak on wygląda. Tamte misie wyglądały wtedy zupełnie inaczej. Te misie gdzieś tam są od paru lat do siebie zbliżone, chociażby buźką. Em, są do siebie troszkę podobne te, te misie. I kochani, mam do Was ogromną prośbę. Jeżeli ktoś z Was ma misia Kamilka, a chciałby go sprzedać, odsprzedać nam, naszej rodzinie, to my go chętnie zaadoptujemy, przygarniemy do siebie, do kolekcji swoich misiów. Tym samym wesprzemy tą osobę również, bo to już jest odkupienie. I dzięki temu, że będziemy mieć całą kolekcję, e, którą mama będzie miała wtedy, całą kolekcję dzięki y, tym, temu, że sprzedacie nam misia Kamilka, to, od, to mama będzie miała całą edycję od pierwszej do trzeciej. Są to edycje mm, bardzo wyjątkowe, bo właśnie tworzyły je dzieci, było znacznie więcej misiów w tamtych edycjach. Więc kochani, jeżeli macie misia Kamilka, który gdzieś tam zalega u Was na strychu czy wśród zabawek Waszych dzieci, no myślę, że, hmm, że dzieci, no to już, yy, już ten miś Kamilek ma czternaście lat, więc może chcielibyście go przekazać kochającej rodzinie, właśnie takiej jak nasza, a my chętnie go zaadoptujemy. Nowe kolekcje misiów zawsze są tworzone we wrześniu i w październiku. Niektóre gwiazdy, które biorą udział właśnie w tworzeniu ubranek dla misiów, bo misie są bardzo do siebie podobne, zbliżone. No te, które mam, to absolutnie nie są zbliżone, ale chodzi o to, że od kilku lat gdzieś tam przewijają się podobne pyszczki z innym futerkiem. A to, co robią projektanci, i to jest bardzo fajne, że można misia mieć od swojego ulubionego projektanta. No może nie stać by nas było na ciuchy, czy buty, czy torebkę od tego danego projektanta, ale chociaż możemy kupić misia na Mikołajki, bo ta akcja zawsze wychodzi na Mikołajki, w ubranku właśnie od naszego ulubionego projektanta. I ja Wam tutaj przedstawiam misia Ale, misia Ale, misia Szymona i, i, i przepraszam Ciebie, Soniu. I miś Sonia różowy, mój kochany. Więc każdy z nich ma ubranko uszyte od jakiegoś projektanta, więc Szymuś ma od Tomasza Ossolińskiego, no oczywiście. No jakże kto inny mógłby taki piękny garnitur tutaj <laughs> zaprojektować? No to Szymuś wygląda tak. Tutaj Sonia, chyba Bizu Bizu, z tego co pamiętam, yy, tak, Bizu, Bizu.
E, I Ala ma od Łukasza Jemioła swoją, swój outfit. Misie zazwyczaj, tak jak powiedziałam wcześniej, wychodzą w okolicach szóstego grudnia, ale można je dorwać, dorwać yy, szybciej troszkę. Ja zawsze wolę dorwać je trochę szybciej. Oprócz tego, że one są dostępne w Rossmannie, w niektórych Rossmannach od trzydziestego listopada, w niektórych od pierwszego listopada, a nie w, w niektórych od piątego czy od szóstego grudnia. Powiedziałam pierwszego listopada? Nie, nie, nie. Chodziło mi o, o pierwszego grudnia, jeżeli już. Ostatni listopad albo pierwszy grudzień. To ja zawsze idę po mojego kochanego misia i wybieram go na żywo. Wybieram go na żywo, kupuję swojego misia w Rossmannie, więc moje większość misi jest kupo- kupionych przeze mnie. Szymusia w ogóle dostałam. Tak, Szymuś do mnie przyjechał z Człuchowa? A z Człuchowa do mnie z Rossmanna przyjechałeś, nie? No właśnie, przyjechałeś do mnie, nie? Boże, jest po prostu przesłodki! <laughs> Yy, kochani, a wy mi odpiszcie i napiszcie, czy wasze misie, yy, czy zbieracie misie, jak się mają wasze misie w komentarzach na dole i czy wasza rodzina ma jakąś e, akcję, którą wspiera. E, oprócz tego m, możecie zamówić misia na Allegro i dostaniecie go na szóstego grudnia. To jeszcze y, niektóre misie czasami do przyszłego roku widnieją e, w Rossmannach, o ile nie zostały wykupione. Teraz trochę tych misi więcej e, tworzy Fundacja T V N. E, no i powiem Wam, że ja jestem zakochana. Ja jestem zakochana i się bardzo cieszę, że daję dom tym misiom, a jednocześnie pomagam e, chorym dzieciom, bo pieniążki z kupna misi idą na fundację T V N. Nie jesteś sam, pomagam. E, no i uważam, że jest to najpiękniejsza, najpiękniejsza razem z WOŚP-em e, akcja, jaką mamy w naszym kraju. I e, jestem za tym, żeby, bo mieszkam w Gdańsku, żeby Gdańsk dzielił się dobrem i żebyśmy my dzielili się dobrem, żeby te słowa były zawsze w naszych sercach. Więc kochani, jeszcze raz mam ogromną prośbę, jeżeli ktoś ma w domu misia Kamilka z pierwszej edycji, to bardzo chętnie go od Was zaadoptujemy. Ja razem z mamą, moja rodzina będzie się cieszyć, że dołączy on do naszej misiowej rodziny. Dziękuję Wam, kochani, serdecznie za spędzony ze mną czas i do kolejnego spotkania. Pa, pa! <laughs>